Witam na kanale Telkab24. Dzisiaj przetestujemy zestaw Mesh w standardzie Wi-Fi 7 firmy Mercusys. Jest to seria Halo H27BE. Jak to teraz widzimy, mamy tutaj gniazdo 2,5 GB, czyli internet będzie nam działał po Wi-Fi oraz po kablu dość szybko. Zobaczymy to w dzisiejszym odcinku. Taki zestaw dwuczęściowy powinien nam ogarnąć spokojnie mieszkanie 460 m2. My to przetestujemy akurat na 63 m2 w mieszkaniu z wielkiej płyty. Jeśli chodzi o Wi-Fi 7, mamy tutaj akurat dual band, czyli nam działa częstotliwość 2,4 oraz 5 GHz. Tu z boku mamy wypisane najważniejsze dane techniczne, jaką prędkość możemy osiągnąć na paśmie 2,4 oraz na 5 GHz. Mamy tutaj standard szyfrowania już WPA3 oraz sporo innych ciekawostek, to sobie możecie dokładnie przeczytać, zobaczyć sobie, czy Was to będzie interesowało. My po prostu przetestujemy, jak to działa w warunkach domowych, czy osiągniemy powyżej 1 giga w całym mieszkaniu, to mnie najbardziej interesuje. Dobra, nie przedłużamy wstępu, patrzymy, jak wygląda zawartość opakowania, jak to sparować, żeby to wszystko działało oraz jak będzie wyglądała strona systemu Mercusys, jeśli chodzi o ten zestaw Mesh. Jeśli chodzi o zawartość opakowania, mamy instrukcję obsługi, której nie wyjmowałem z pudełka, jeden przewód Ethernet, oczywiście dwa mesze i dwa zasilacze. Tu mamy akurat 12 V na 1,5 ampera, co nam daje 18 W. Jeśli chodzi o samą budowę tego mesza, jest koloru białego. Widzę, dość dobrze wykonane jest. Na dole mamy cztery nóżki gumowe, z tyłu mamy jedno wejście, wyjście 2,5 giga oraz dwa wyjścia 1 gigowe, wejście zasilające, przycisk resetu. Dla mnie to trochę wygląda jak takie głośniki. Tu widzę taki ładny napis, ten srebrny Mercusys. Tutaj mamy diodę kontrolną. Czyli budowa jest dość prosta, nie jest zbyt dużych gabarytów. Wygląda to dość ładnie. Ja bym na pewno pomyślał u kogoś, jakbym był w domu, że to jest jakiś głośnik, nie router, czy tam nie mesh. Dobrze, podłączamy, robimy pierwszą konfigurację. Jeszcze tutaj z pudełka sobie ściągnę aplikację na telefon do konfiguracji. Zobaczę, czy będzie mi się łatwiej to konfigurowało przez stronę www, czy przez aplikację na telefonie. Dobrze, ściągnąłem już aplikację na smartfona. Zobaczymy, jak to się prosto konfiguruje. Kliknijmy, zaczynamy, wybieramy, jak tu widzimy, do wyboru routery oraz wzmacniacza sygnału. My tu wybieramy akurat serię Halo. Dalej, podłączone do prądu. Miga nam już dioda na niebiesko. Klikamy dalej i tam zacznie wyszukiwać. Zobaczymy, jak nam się pojawi komunikat. Tak, połącz.
Widzimy, że tam znalazło. Urządzenie z serii Halo, tak, w sypialni to jest. Jedno urządzenie jest podłączone akurat już do naszego routera, kablem Ethernet. Zaraz zobaczymy, czy to się tak szybko, łatwo konfiguruje. Jakie mamy IP? Mamy akurat dynamiczne, to nie zmieniamy. Czy mamy telewizję IPTV? Ja akurat jeszcze korzystam z standardowej telewizji, nie korzystam z IPTV, to klikam dalej. Tu nazwiemy naszą sieć telka24.pl, a hasło ustalimy po prostu od 1 do 8, zobaczymy 8, sprawdzimy, czy naprawdę takie hasło jest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hasło jest OK. Strefa czasowa Polska. Aktualizacje między 3 a 5 mogą być. Tam się aktualizuje na bieżąco. Zaraz zobaczymy, czy od razu nam wykryje te drugie urządzenie, bo widzę, że cały czas tutaj, o nie, widzicie, te drugie nam miga. Tam to przestało nam migać na ten taki powiedzmy kolor morski, bym to nazwał. Połącz się z siecią. Dobra, zobaczymy, czy jest połączenie do sieci, czy akurat cały czas jest połączenie do sieci Halo. Niech tam się przełączy na... Akurat mnie rozłączyło, tu jeszcze widzę, nie pojawia się ta sieć telka24.pl. Mamy tu pełno sieci w okolicy. Świeżymy sieć Wi-Fi na telefonie. O, jak widzicie, już nam wykryło telka24.pl. Wracamy do aplikacji, połącz, gotowe. I teraz widzę, tam cały czas jeszcze dalej miga, czyli ten drugi się jeszcze nie skonfigurował. Trwa testowanie połączenia internetowego. Dodaj więcej Halo, rozumiem. Jeszcze nie ocenimy aplikacji, bo jeszcze nie wiem, jak to działa. Na razie widzę, że to jest cały czas jedna jednostka. Tu mamy zakładkę więcej. Tu mamy sieci, sieć dla gości, optymalizacja sieci, czarna lista, harmonogram restartu, zaawansowany, kontrola rodzicielska, raport miesięczny, zarządzanie, aktualizacja. Czy to samo się doda, czy... O, widzę, że przestało tutaj mi migać. Nie wiem, czy widzicie, przestało migać. Zapaliło się na biało, czyli pewnie się synchronizowały te jednostki.
Z aplikacji. O, widzicie? Już w tej chwili są, widzę, dwie jednostki. Możemy wejść tą drugą jednostkę. Się nam połączyły na paśmie 2,4 GHz. W tej chwili one są od siebie oddalone jakieś około 3 metrów, nawet niecałych. Na razie działają na paśmie 2,4. Czyli widzimy, jeśli chodzi o konfigurację tych dwóch urządzeń, to jest bardzo łatwe. Dobra, jeśli chodzi o Wi-Fi, możemy tu włączymy, żeby nam ten MLO działało. Żeby będzie nam to szybko, szybciej działało. Pamiętam, że przy teście któregoś urządzenia sporo zwiększyło nam prędkość. Hasło jest takie same, tylko się będzie się nazywała telka24.pl MLO. A na górze jest zapisz, ja po prostu nie kliknąłem zapisz, widzicie? Dobra, to nam się zapisało. Sieć dla gości możemy zrobić. Włącz ustawienia dla gości. Możemy osobną nazwę dla nich zrobić. To nie będziemy tego robili na razie. Optymalizacja sieci, niech nam zeskanuje w okolicy, jak to wszystko wygląda. Dobra, optymalizuję, bo nam twierdzi, że niektóre kanały są mocno zajęte, jak to mieszkanie w bloku. Dobra, teraz to mamy teoretycznie idealna czarna lista. W zaawansowanym zobaczymy, mamy tutaj IP4, IP6, rezerwowanie adresów. Widzimy, że tu mamy dość sporo tych ustawień. Tryb pracy ma jaki ma być. Jako router, jako punkt dostępowy. Kontrola rodzicielska. Ja to akurat lubię z tego korzystać. Pewnie później to ustawię tę kontrolę rodzicielską. Tutaj mamy, jaki mamy nastolatka w domu, jakie mają być treści dla dorosłych wyłączone. Możemy wpisać dokładnie każdą stronę, jaką chcemy zabezpieczyć. I widzę, że to jest dość mocno to rozbudowane, to mi się akurat podoba. Dobra, zobaczymy. Widzę, że cały czas się połączyły samo te urządzenia na paśmie 2,4. Ja w tej chwili to za chwilkę te urządzenia rozdzielę między pokojami. Zobaczymy, jaką będziemy prędkość mieli akurat, jeśli chodzi o warunki domowe w mieszkaniu 63-metrowym z wielkiej płyty. Podłączyłem komputer i postawiłem tam, gdzie mają być te nasze mesze. Jeśli chodzi o drugi pokój, to mamy w tej chwili, nie wiem, czy będziecie widzieli, siłę sygnału na dwie kreski z trzech, nawet na, i taki kolor pomarańczowy na czerwono. To jestem ciekawy, jaką w tamtym pokoju osiągniemy prędkość. Tu w pokoju, powiedzmy głównym, jakieś 2,5 metra od naszego mesza jesteśmy w tej chwili ustawieni. Podłączyłem się do gniazda oczywiście 2,5 giga. Mamy w tej chwili sieć telkab24.pl. Na paśmie 5 GHz się połączyliśmy. Tu sobie zmienimy operatora na Play do Play. Zobaczymy, jaką będziemy mieli prędkość. Ping mamy 11 milisekund. Prędkość w tym pomieszczeniu jest powiedzmy 1 giga. Wysyłanie powinno być około 300. Jest 300. Teraz się przełączymy na tą drugą częstotliwość, drugą nazwę, co nazywamy telkab24.pl MLO. Zobaczymy, jak się przełączymy, to będzie jakaś różnica. Wejdziemy w ustawienia i tu, jak widzieliście, mamy połączenie sieci do 5 GHz ściąganie, 2,4 GHz wychodzące, dlatego ta wersja MLO, pamiętam, że w kilku przypadkach była szybsza niż te zwykłe Wi-Fi. Robimy kolejny test, też 11 milisekund. Prędkość, jak tu widzimy, jest taka sama, około 1 giga, a wychodzące też powinno być około 300. Dobrze, jeśli chodzi o ten pokój, widzimy, że nie ma praktycznie żadnej różnicy. Jest 1 giga na 300. Zaraz zobaczymy w drugim pomieszczeniu, jaką osiągniemy prędkość. Teraz jesteśmy w drugim pomieszczeniu, tu wykonamy akurat trzy testy. Pierwszy test będzie siecią telkab24.pl na 5 GHz. Widzę, że tu się podłączyło do naszego mesza. Drugi test będzie też po Wi-Fi, tylko z siecią MLO, a trzeci test wykonamy po kablu Ethernet. Zobaczymy, jaka prędkość dochodzi ogólnie do tego drugiego mesza. Podłączymy się tu kablem akurat Ethernet kategorii szóstej i zobaczymy, czy będzie różnica między Wi-Fi a kablem w tym pomieszczeniu. Jak tu widzicie, pierwszy test wychodzi nam około 500 na 300 wychodzącego. Niech tam się skończy. Za chwilkę się przełączymy na drugą sieć Wi-Fi z końcówką MLO. Dobra, i tu troszeczkę widzicie, tam był ping około 9 milisekund, to mamy 14. Przełączymy się na drugą sieć Wi-Fi.
Przełączyło się. Tu widzimy, że się połączyło też z 5 GHz oraz 2,4. Zobaczymy, czy na tej sieci będzie szybciej. Tu jest w tej chwili ściana nośna oraz działowa, odległość w linii prostej około 15 metrów. Widzimy, że praktycznie różnicy w prędkości nie ma. Nie pamiętam kiedyś, że tak routerze akurat testowałem, ale to były innej firmy i to tam była około 200 różnica, a tu widzę, że praktycznie nie ma żadnej różnicy w standardzie na tych meszach. I koło 300 wychodzącego będzie. Ping taki sam, 14 milisekund. Dobra. Podłączymy kabel Ethernet. Wejdziemy w ustawienia, zobaczymy, że się przełączy, wyłączymy od razu całkowicie Wi-Fi. Jak tu widzicie, że nam się połączyło do kabla Ethernet. Sieć Wi-Fi wyłączymy. Jesteśmy podłączeni. Dobra, i wykonamy test prędkości w tej chwili po kablu Ethernet w drugim pomieszczeniu. Podłączeni jesteśmy do wyjścia 2,5 giga w meszu. Karta w laptopie też jest 2,5 giga. Widzimy, że to jest prędkość około 1 giga na prędkość. Po Wi-Fi mieliśmy w tym samym pomieszczeniu, tylko już po Wi-Fi było około 500. Po kablu teraz widzimy, że dalej mamy 1 giga, czyli prędkość między tymi urządzeniami jest bardzo ładna. Tam widziałem aplikację, że w końcu przełączono te 5 GHz z tych 2,4. Wykonamy jeszcze jeden test. Przejdziemy do podsumowania działania zestawu Mesh w standardzie Wi-Fi 7 firmy Mercusys. Dobra, testy nam się pokończyły. Przechodzimy do podsumowania działania zestawu Mesh firmy Mercusys. Przed chwilą widzieliście, jak zestaw Mesh w standardzie Wi-Fi 7 firmy Mercusys model Halo H27BE działa. Zapomniałem powiedzieć w międzyczasie, jaka jest szerokość pasma, jeśli chodzi o 5 GHz. Jest to pasmo 160 MHz, czyli dość szeroko te pasmo, dlatego mamy takie prędkości około 1 giga w całym mieszkaniu. Według mnie, ja z tego zestawu już korzystam około 2 tygodni, działa bez większego problemu, nie było żadnych zawieszeń. Korzystałem w tej chwili, żeby nie skłamać, 3 telewizory, 4 telefony, to jest około 7 urządzeń, plus jeszcze 2 laptopy czasami, po prostu jak jest zdalna praca. Czyli dochodziło do powiedzmy do 9 urządzeń, które dość często razem korzystało się z nich. Zazwyczaj na pewno działały w większości telewizory, bo w tej chwili głównie się korzysta ze Smart TV, takie aplikacje jak HBO Max czy Netflix.
Dobrze, jeśli chodzi ogólnie, właśnie tak chciałem powiedzieć, to jest zestaw budżetowy, marka Mercusys to jest powiedzmy firma córka firmy TP-Link i kiedyś widziałem komentarze, że niektórzy narzekali właśnie, że jak było dużo urządzeń podłączonych, to się im routery zawieszały, dlatego ja sprawdziłem to akurat mniej więcej wszystkie urządzenia były odpalone przez około godzinę, żeby zobaczyć, czy ten router się zawiesi i cały czas był jakiś ruch na tych urządzeniach, na telewizorach działało jakiś YouTube, na komputerach coś tam się robiło zdalnie, pobierałem jakieś pliki, wysyłałem na YouTube akurat, coś tam robiłem cały czas, czyli powiedzmy cały czas było jakieś obciążenie sieci, przez tą godzinę starałem się non stop to robić i działało to wszystko stabilnie, nie było żadnego zawieszenia, jeśli chodzi o ten router. Cena jest około między 500 a 600 zł. Link dam do opisu, żebyście mogli zobaczyć, jaka cena jest aktualnie tego zestawu Mercusys dwuurządzeniowego. Tam chyba 200 zł kosztuje droższy ten zestaw trzyurządzeniowy, ale to sprawdźcie w linku pod filmikiem. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał.